Nawet nie wiecie, że każdego dnia tracicie pieniądze. Pewnego wieczoru siedziałem sobie z moim przyjacielem Marcinem i popijaliśmy herbatkę. Przy kominku, zimno, deszcz, listopad, wiadomo. Tak sobie rozmawiamy i pytam się mojego przyjaciela: słuchaj, a czy ty już zatrudniłeś swoją 20-letnią córkę u siebie w firmie? On mówi na to do mnie: nie, ale po co? Przecież tyle razy mi mówiłeś, że koszty pracy dzieci i żony nie są kosztem. Tak było. Do końca 2018 roku, odpowiadam mu. A teraz, Marcinku, skoro twoja córka pracuje w firmie, jest studentką, to nawet nie wiesz, jak ona się ucieszy, jak zacznie dostawać prawdziwą pensję od ciebie. I uwaga, ponieważ jest studentką, to pracując u ciebie na zlecenie, rzecze do niego Eryk, czyli ja, nie zapłaci ZUS-u i nie zapłaci podatku dochodowego, dlatego że osoby do 26 roku życia nie płacą od sierpnia podatku dochodowego w Polsce. Policzmy to. Ile jej płacisz? Pytam. Mówi, że trójkę miesięcznie. Trójkę miesięcznie, czyli 3000 wypływa ci z kieszeni, a ty nie masz tego w kosztach. No tak, nie mam, mówi. No to mówię tak, płacisz jej na zlecenie, ona dostaje dalej te same 3000, a ty masz 3000 w kosztach, czyli nie płacisz 19% podatku. Jesteś, mój drogi, prawie 600 zł do przodu miesięcznie. Zaraz, zaraz się mnie pyta, ale płacę podatki za nią. Mówię, nie, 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 mój drogi, ma 20 lat, czyli mniej niż 26. Od tego roku, od sierpnia, ona nie płaci również podatku, w związku z tym masz 600 miesięcznie, możesz jej płacić 3600, nie bądź skąpy. Tak się oszczędza pieniądze. Proszę Państwa, chciałbym Wam zaproponować pewną zabawę. Umówmy się, że jeżeli ilość komentarzy pod moim filmem przekroczy 50, to powiem Wam, naprawdę Wam powiem, jak nie płacić w ogóle podatków. 50 komentarzy. Pamiętajcie.